Komisja skrutacyjna w składzie Jacek Wosicki, Bartosz Cyranek na podstawie zliczonych głosów z kart do głosowania podaje liczby głosów uzyskanych przez poszczególnych kandydatów zgłoszonych do zarządu M K S Sparta. Rys Krzysztof dwadzieścia pięć, Kosmowski Michał dwadzieścia sześć, Gejer Arkadiusz dwadzieścia trzy, Piotrowski Jarosław dwadzieścia pięć, Adamska Katarzyna dwadzieścia pięć, Stachowiak Przemysław dwadzieścia sześć, Kaźmierczak Marcin dwadzieścia pięć, Skawiński Łukasz jeden głos. Do zarządu M K S Sparta Oborniki wchodzą więc Adamska Katarzyna, Gejer Arkadiusz, Kosmowski Michał, Piotrowski Jarosław, Rys Krzysztof, Stachowiak Przemysław i Kaźmierczak Marcin. Komisja skrutacyjna w składzie Jacek Wosicki, Bartosz Cyranek na podstawie zliczenia głosów z kart do głosowania podaje liczbę głosów uzyskanych przez poszczególnych kandydatów zgłoszonych do Komisji Rewizyjnej M K S Sparta. Jaroszyk Krzysztof dwadzieścia pięć, Radziwołek Marcin dwadzieścia sześć, Bukowski Łukasz dwadzieścia pięć, Szala Wiktor jeden głos. Do Komisji Rewizyjnej M K S Sparta Oborniki wchodzą więc Radziwołek Marcin, Bukowski Łukasz i Jaroszyk Krzysztof. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Łukasz.